Ale kupili dwie butelki wody, zachowali się normalnie, wyszli ze sklepu. Myślę, że gorzej ta ekspedientka spanikowała, jak to było warte.
My mamy kogo karmić, mamy dzieci, mamy wnuki i uczyć mamy kogo, i karmić mamy kogo.
Było bardzo zimno i w ogóle taki ciemny, no oczy takie też, ale tak się przyglądał, na mnie przyglądał, szedł tak za mną, jakoś tak nieswojo było.
No, zdążyliśmy się przyzwyczaić do mundurów, do tego wojska. No. To aktualna sytuacja jest bardzo ciężka. I dla służby, czy to policjantów, czy to straży ogólnie, i dla tych ludzi, co przyszli, bo oni przyszli trochę w ciemno, ale trochę nie. No pierwsza grupa mogła przyjechać ciemno, reszta już wiedzieli, co się dzieje, że nie ma tutaj przepływu ludzi. O. No ale naprawdę współczuję tym ludziom i zawdzięczam dużo, że możemy spokojnie spać. Ci, co strzegą naszej granicy, dzięki nim możemy czuć się bezpiecznie, bo praktycznie różnie tamtą stronę białoruską można ocenić. Są ludzie naprawdę, ale są ludzie zamieszani w różne nieczyste sprawy, tak powiem.
Dla mnie to tam oni tam nic nie przeszkadzają.
Rozumiem. W jaki sposób? W sensie, byłby pan na przykład za wpuszczeniem migrantów, czy bardziej nie przeszkadzają tylko zasadzie, że...
No pomóc na pewno.
Rozumiem. I na przykład jak można byłoby im pomóc, jak pan uważa?
Pomoc. No, żeby wpuścić, no nie wiem, jakichś domów jest pełno przecież opuszczonych.
Rozumiem, czyli rozlokować po...
Mogliby coś zrobić.
Praca przede wszystkim, niech się zajmą pracą.
Pewnie, że tak.
Przecież my nie jesteśmy państwem takim, który byśmy, że nas stać ich utrzymać.
Źle jest na tej granicy, no bo uchodźcy nielegalnie chcą przekroczyć granicę. Przecież to można w inny sposób załatwić legalnie i wtedy na pewno by rząd się zgodził na przyjęcie, oczywiście no po jakimś tam sprawdzeniu, no czy można opuścić granicę swego kraju i do nas przybyć. A żołnierze no dobrze bronią granicy, no tak powinno być. I ja byłem w wojsku, też broniłem granicy i teraz też tak samo. Skoro jest jakieś niebezpieczeństwo, no to trzeba bronić.
Źle.
A dlaczego? Może pani nam powiedzieć?
No, bo to nie idzie ku dobremu, tylko idzie ku złemu po prostu.
Raczej...
Tyle samochodów, tyle różnych wozów pancernych jeździ przez Hajnówkę, to wie pan. To nie można myśleć pozytywnie, nie da się może. I tamci, ale to jest wszystko polityka. To ani migranci winni, ani my winni jesteśmy winni, tylko władze jedne i drugie są winne, bo to są sprawy polityczne. Wie pan, ja czytam Słowo Boże.
I takiego strachu, niepokoju ja nie czuję, bo Słowo Boże daje pokój. Modlitwa, Biblia daje swój pokój. Nawet innym tłumaczę, że to nie można tak brać na serio i się denerwować na zapas, bo to nic nie da. Nic nie da. Tylko trzeba się modlić o całą tą sytuację, żeby ta sytuacja w jakiś sposób wyszła, żeby ci z jednej strony ci politycy i z drugiej strony, żeby Pan Bóg im dał takiego Ducha Świętego, żeby oni doszli do porozumienia.
Słyszał.
Raczej nie, ale mam na wiosce brata, który koło granicy tam mieszka, to dzwoni, mówi, że często bywa, że przychodzą. No to że przyjdą, co nie, ludzie języka nie znają, przyjdzie gdzieś tam usiądzie na ławeczkę, czy idzie do kogoś na schody. No i co się, ktoś chce tam wody, ktoś czy czegoś tam dostarczy więcej ludzi, może się boją na ten oni, którzy tam od razu dzwonią do Straży Granicznej, moment, zaraz przyjeżdżają i zabierają. No takie to, tak to jest. No.
Obozowisko widziałem, ale ich nie widziałem.
Rozumiem. Co tam było w tym obozowisku?
Butelki po wodzie.
Butelki, coś jeszcze? Jakieś...
Nie, tam trochę śmiecia, wiadomo jak to.
Widzieć nic nie widziałem, słyszałem, jak kolega z opowieści, no po prostu, że gdzieś tam było widać tak w lesie, tak kogoś, nie wiem, w Hajnówce na przykład na stacji benzynowej czy koło Biedronki. Także no tyle.
Rozumiem. A tak,
To znaczy, wie pan co była sytuacja? Byłam w sklepie, to widziałam dwóch kupywało picie, wodę. Także...
rozumiem. I była pani pewna, że właśnie to są migranci z...
Tak, bo czarno te takie ciemne skóry i taki ubiór ich był niekoniecznie dobry i nie mówili w naszym języku, także... Ale kupili dwie butelki wody, zachowali się normalnie, wyszli ze sklepu. Myślę, że gorzej ta ekspedientka spanikowała, jak to było warte.
To gdzieś tam syn mówił, że gdzieś tam widział.
I gdzie widział? Co robili?
Tutaj na Judziance, ale to od razu już tam była policja i Straż Graniczna.
Rozumiem, czyli już tam jakby zostali zabrani.
Tak.
Nie, raz tylko spotkałam tutaj niedaleko w parku, szedł w takich klapkach, japonkach, gołe stopy. Było bardzo zimno i w ogóle taki ciemny, no oczy takie też, ale tak się przyglądał, na mnie przyglądał, szedł tak za mną, jakoś tak nieswojo było. Ale później wszedł do Biedronki, widziałam tamtej na Białowieskiej. No to na pewno był migrant, na pewno.
Nie wiem, tam gdzieś za górnym widzieli. Ja nie widziałam, tylko sąsiadka siostry mówiła, że gdzieś tam widziała ich tam przez pola gdzieś tam poszli. Ale to kilka dni temu już to.
I to nam niepotrzebni tacy ludzie, bo mówią, że wyjeżdżają. Owszem, żeby oni wyjeżdżali legalnie i szukali pracy, a nie szukali swobodnego życia. My mamy kogo karmić, mamy dzieci, mamy wnuki i uczyć mamy kogo, i karmić mamy kogo. Lepiej, żeby im tam na miejscu pomogli, bo ja jestem za tym, że jakaś pomoc im się należy. Człowiek powinien żyć godnie, Tak myślę. Ale nasze wojskowi, służba też mają naprawdę ciężko, bo teraz i zimno, i ciemno, i chłodno. Im jest naprawdę ciężko. Też mają rodziny, dzieci, żony, matki.
Czasem pomagają, no ktoś to czym może, bo szkoda tego człowieka, no bo no, zmarznięty i wybrudzony, bo brat mówi, popatrzył, to mówi, te ręce trzęsą się, kurczę, i młody człowiek. No.
Emigranci to nic nie winni. Żeby przyszli do mnie, to ja bym ich nakarmiła. Dałabym wszystko, bo to ludzie nic nie winni, tylko wplątani w polityce. O.
To znaczy, wie pan, w tej chwili to tak jakby każdy z nas się nie czuje pewnie, bo to jest taki czas, a nie inny. Nie wiesz, wieczorami człowiek na przykład ma obawę. Stara się jak każdy jeden załatwić to póki widno. O, ale no na razie czujemy się bezpiecznie, można powiedzieć, chociaż naprawdę szturmują tą granicę bardzo, ale dzięki naszym służbom, bo tam dużo tych służb jest, to jak gdyby mamy bezpieczeństwo.
Wręcz przeciwnie. Ja uważam, no, że jak wojsko widzę i policję, no to ja czuję się jeszcze bardziej bezpiecznie.
Rozumiem. A jak się państwo czują dzisiaj w Hajnówce? Generalnie w ostatnim czasie w Hajnówce bezpiecznie, czy raczej niebezpiecznie?
O, wie pan co, chyba na pewno bezpiecznie się czujemy, jak wszędzie jeździ, jak nie policja, to wojsko, wszystko na sygnałach, no to wie pan, to trudno by było, żeby nie czuć się niebezpiecznie.
W niczym mnie nikt nie zagraża. Normalnie zakupy robię, z psem wychodzę na spacer, no i czuję się bezpiecznie. No.
Ja rozumiem. Taka duża ilość wojska na ulicach nie budzi w panu jakiegoś...
W ogóle. Ja w stanie wojennym też byłem w wojsku.
Aha, na tej zasadzie.
Także mi to nie przeszkadza.
W Hajnówce to tak jako tako, bezpiecznie.
A bezpiecznie, czy raczej...
Ale dzisiaj spotkałam znajomą z Białowieży, no to mówiła, że nieciekawie jest. Pełno wojska, chodzą tam z karabinami do sklepu, dzieci się przyglądają.
No, zdążyliśmy się przyzwyczaić do mundurów, do tego wojska. No, ja wiem, tak można powiedzieć, na pewno to troszeczkę taki jest dreszczyk, że to jednak taki czas, a nie inny. Jest czas ciężki wszystkim. Wszystkim. I uważam, że tam powinni coś zrobić, żeby ich wywieźć, bo jest zimno, na miejsce, tam skąd oni mieszkają.